Wszechmogący Boże, stajemy przed Tobą w tej chwili modlitwy z sercami pełnymi wdzięczności i pokory. Uznajemy, że jesteś Stwórcą wszystkiego i że w Tobie znajdujemy pokój, siłę i kierunek. Dziękujemy Ci, Panie, za kolejny dzień życia. Dziękujemy za powietrze, którym oddychamy, za zdrowie, za pożywienie i za miłość, która nas otacza. Dziękujemy również za każde wyzwanie, ponieważ wiemy, że dzięki nim wzrastamy i jeszcze bardziej ufamy Tobie. Ojcze, przebacz nam nasze winy, słowa, które nie budowały, czyny, które nie odzwierciedlały Twojej miłości. Pomóż nam być lepszymi, kochać bliźniego jak siebie samego i naśladować Chrystusa we wszystkim, co robimy. Panie, składamy przed Tobą wszystkie nasze troski i potrzeby. Prowadź naszymi drogami, wzmacniaj nas w trudnościach i daj nam mądrość w podejmowaniu decyzji. Prosimy również za nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich, którzy potrzebują Twojej opieki i pocieszenia w tym momencie. Oddajemy wszystko w Twoje ręce. Ufnij, że Twoja wola jest doskonała, a Twoja łaska nam wystarczy. Naucz nas czekać z cierpliwością i wiarą, wiedząc, że Twój czas jest zawsze najlepszy. Dziękujemy Ci, Panie, za wysłuchanie. Niech ten dzień upłynie nam w nadziei, pokoju i radości w naszych sercach. Modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, Twojego umiłowanego Syna. Amen.